Po pierwsze Ukraina, po pierwsze Ukraińcy. Tak od dziś powinno brzmieć nowe, zaktualizowane motto pana Nawrockiego, który podpisał ustawę przedłużającą przywileje Ukraińców w Polsce, pomimo faktu, że nie zawiera ona kluczowych postulatów pana prezydenta, które jeszcze miesiąc temu według pana Nawrockiego były absolutnie kluczowe i bez ich spełnienia nie wyobrażał sobie podpisania tejże ustawy. A więc Ukraińcy nadal będą mogli sobie czcić banderę na polskim Stadionie Narodowym i obnosić się z jego barwami, bo nie będzie to w Polsce penalizowane. Nadal będą mogli się ubiegać o polskie obywatelstwo już po dwóch latach legalnego pobytu na terenie Polski, czyli za chwilkę będziemy mieli dużo nowych Polaków, jak na przykład pani Panczenko, czy ten ukraiński dziennikarz, który zwyzywał publicznie właśnie pana <laughs> Nawrockiego i za co nie poniósł absolutnie żadnych konsekwencji. Widać, pana Nawrockiego to nie boli. Wszyscy, którzy łyknęli kłamstwo, że od teraz osiemset plus będą dostawać tylko pracujący w Polsce Ukraińcy, powinni koniecznie obejrzeć ten film, który, który dokładnie tłumaczy, na czym polega szwindel. Jeżeli oglądasz ten materiał na YouTubie lub na Facebooku, to masz link do tego materiału gdzieś w tekście postu. Natomiast jeśli nie, to musisz wejść na kanał YouTube wideoprezentację i tam odnaleźć materiał o tej właśnie miniaturce. On jest z wczoraj, gdy jeszcze nie było wiadomo, czy pan prezydent Nawrocki zdradzi i podpisze, czy też wybierze Polskę. Dziś niestety wiadomo już, że przygoda pana Nawrockiego z polskim patriotyzmem dobiegła końca. Trwała dokładnie miesiąc i jeden dzień. Hasło po pierwsze Polska, po pierwsze Polacy było aktualne równo trzydzieści dwa dni. Od dziś pan Nawrocki różni się od pana Dudy tym, że Nawrocki zapewne tylko jeszcze nie dał Zełenskiemu orderu Orła Białego. Pewnie wymyśli jakiś sposób, żeby dać Zełenskiemu dwa. Obietnica, że Nawrocki nie wyśle naszych wojsk na wojnę, to też zapewne kłamstwo. Zobaczycie. Zapraszam na kanał YouTube wideoprezentacje, gdzie nie boję się mówić jak jest i codziennie puszczam dwa trzy materiały, niestety z celnymi przewidywaniami dotyczącymi naszej przyszłości. Zapraszam, wejdź na YouTube wideoprezentację, zostaw subskrypcję, a najlepiej codziennie wchodź na kanał do zakładki wideo i sprawdzaj nowe rzeczy, które nagrałem, bo wtedy nie będziesz uzależniony od powiadomień, które YouTube przysyła, ale ta subskrypcja jest bardzo, bardzo ważna. Ona też pokazuje między innymi prestiż i siłę kanału. Zapraszam.